Radio Kraków.
Marek Kryda podważa, myślę, wiele, wiele mitów, ale też weryfikuje początki polskiej państwowości. Podważa także to, co archeolodzy wieku dwudziestego na czele ze słynnym odkrywcą Biskupina, czyli Józefem Kostrzewskim, pisali i twierdzi, że w pewnym sensie ukuli taki, taki mit, w który wierzymy, mit, który legł u podstaw. Zapytałem w takim razie, co jest zafałszowane w tym obrazie, jego zdaniem, w tym obrazie polskiej państwowości, do którego jesteśmy jednak podręcznikowo przywiązani.
Cały obraz jest oparty na, na pewnym fałszywym założeniu, że wiemy, kto tam na tych ziemiach był, że wiemy, że, że to było jakieś państwo plemienne i tak dalej. Było inaczej. Ja mówię wyraźnie, że w piątym, szóstym wieku poziom zaawansowania rzemiosła na ziemiach polskich, czy, czy przemysłu, te, te dymarki świętokrzyskie, czy tam pod Warszawą, to było centrum przemysłowe Europy w pewnych dziedzinach, to znaczy jeżeli chodzi o wytop żelaza. I przybycie Słowian w piątym, szóstym, siódmym wieku oznaczało ogromny regres. Ja nawet stawiam tezę, że powiedzmy w piątym wieku wyroby rzemieślnicze, jubilerskie Gotów nadwiślańskich z, z wielu odkryć, także pod Krakowem, to jest poziom o wiele wyższy niż poziom jubilerstwa w czasach pierwszych Piastów. Czyli jakby ta chronologia jest zupełnie zaburzona, bo tak jak Paweł Jasienica powiedział, że nieprawdą jest to, że państwo polskie zaczęło się z chrztem tam, czyli od, od Mieszka, że ono się wcześniej zaczęło. Tyle, że oczywiście cenzura w dwudziestym wieku nie, nie, nie puściłaby, czy może nie puściła jego tezy, że, że już było rozwinięte państwo, czy struktury, czy, czy kultura wcześniej, które przetrwało w jakimś stopniu. I to jest zupełnie oddzielny temat od germańskości czy słowiańskości w tym sensie, że to zawsze było wymieszane. My, my dopiero od, właściwie po drugiej wojnie światowej możemy mówić, że no dosyć sztucznie znaleźliśmy się w kraju, gdzie te mniejszości to tam jest kilka procent, tak, czy statystycznie. Ale przedtem przecież zawsze było to wszystko wymieszane, tak? Kraków jako miasto średniowieczne założyli przybysze ze Śląska, Niemcy, z Dolnego Śląska. I, i można mówić o wielu W miejscach i tematach kulturowych, gdzie, gdzie przybysze coś tworzyli. I w tym nie ma nic złego, ani może szczególnie dobrego. Tak było w, w całej Europie.
Ci przybysze, żeby ująć to w cudzysłów, o których dzisiaj rozmawiamy, to wikingowie i do nich oczywiście dojdziemy. To jest taki, taka kropla, która drąży skałę, jeżeli chodzi o te informacje dotyczące pochodzenia choćby państwa polskiego, a wiele tych narracji już było. Jedna z teorii pewnie panu znana i do której też bym prosiła o, o odniesienie się, mówi o jeszcze czasach biskupa krakowskiego, kronikarza Wincentego Kadłubka, o praprzodkach, którymi byli Wandalowie, którymi byli Goci.
No tak. No właśnie Kraków jest miejscem szczególnym. Ja, ja chciałbym dużo bardziej jeszcze się Krakowem zająć. Ja przygotowuję w tej chwili drugą część Polski Wikingów. Chcę, żeby to była seria wydawnicza. Dlaczego Kraków jest miejscem szczególnym? Bo tak naprawdę cywilizacyjnie Kraków wyprzedzał inne ziemie polskie, o wiele, o wiele wyprzedzał. I również jeżeli chodzi o przyjęcie chrześcijaństwa, tak naprawdę chrześcijaństwo w, w Krakowie czy, czy w Małopolsce było przynajmniej sto lat wcześniej od Wielkopolski, czyli od chrztu Mieszka. I to jakoś tak zręcznie zepchnięto gdzieś pod dywan. Nie jest to, nie wiem, nie jest chyba wygodne politycznie. Po co mieszać ludziom w głowie, kiedy można wbić w głowę jakiś slogan i, i wszyscy będą w to wierzyć. Kraków był częścią, ziemie krakowskie, Małopolskie były częścią państwa wielkomorawskiego, które miało ogromne wpływy frankijskie, na przykład dużo, dużo biżuterii jest frankijskiej czy, czy ozdób, a jednocześnie miało związki ze Skandynawią, bo słynne grzywny siekier-, siekierkopodobne, które odkryto przy ulicy Kanoniczej, o, o czym piszę w swojej książce Polska Wikingów, to największy na świecie skarb takich grzywien. Ten skarb ma analogię w, w państwie wielkomorawskim oczywiście, ale też w Norwegii. To jest przełom, powiedzmy, dziewiątego i dziesiątego wieku. I czyli to jest wcześniej niż rozwój państwowości w Wielkopolsce, czy, czy, czy Lednica, czy Gniezno, czy Giecz, te, te słynne grody wielkopolskie. Jednak te głosy, bo było iluś naukowców, którzy podnosili tę kwestię, na przykład profesor Wyrozumski, ale te głosy spychano jednak na bok. Również udział chrześcijaństwa wschodniego w chrystianizacji Polski, czyli to chrześcijaństwo słowiańskie z, z cyrylicą od Cyryla i Metodego, czy z państwa wielkomorawskiego, też to jest marginalizowane, chociaż wiemy na pewno, że Małopolska była schrystianizowana właśnie w tym obrządku wschodnim. I są duże podejrzenia, że również Dolny Śląsk, ta część Polski Południowo-zachodnia również była chrystianizowana wcześniej i, i należała do państwa wielkomorawskiego.
Marek Kryda, autor książki Polska Wikingów, członek Brytyjskiego Towarzystwa Archeologicznego i wieloletni publicysta, między innymi Fokusa Historia i Archeologii Żywej, jest dzisiaj gościem programu Przed Hejnałem. Wrócimy za chwilkę. Marek Kryda jest gościem programu Przed Hejnałem, autor książki Polska Wikingów, który w dość kontrowersyjny sposób opisuje początki polskiej państwowości, panie Marku, ale jakby nie jest pan pierwszy w tych narracjach. Niektóre z nich są zbadane, niektóre wymagają doprecyzowania. Jedni uważają dużą część z tego typu wywodów za bardzo kontrowersyjne, a nawet absurdalne. Inni milczą, ale wciąż brak takiej szczegółowej analizy. Stąd chciałam wywołać kolejne pytanie, pytanie o pogańskiego władcę Wiślan z Krakowa i zasadniczo o państwo Wiślan chcę zapytać.
Mam coraz silniejsze odczucie, że to było wyjątkowo silne państwo, państwo Wiślan, tak zwane państwo Wiślan, to jest tam przełom dziewiątego, dziesiątego wieku. Ja to wymieniam w swojej książce, że wspominano o tym państwie w, w kilku źródłach zachodnioeuropejskich. Natomiast fascynującą sprawą są kopce krakowskie. Z tego względu, między innymi oczywiście, ale z tego względu, że one są takie duże. Ja właśnie wymieniam, mówię wyraźnie, że kopiec Krakusa jest największym wczesnośredniowiecznym kopcem tego typu w całej Europie Środkowej. Zaraz po nim jest Wielka Mugel w Dolnej Austrii, która ma mniejszą średnicę. Podobny jest, podobna wysokość, ale mniejsza średnica. I te kopce krakowskie są dużo większe niż słynne kopce w Szwecji i w Danii. W Danii to jest Jelling, a w, w Szwecji to jest Stara Uppsala. One są znacznie...
Skąd takie różnice? Czego to jest dowodem?
No nikt, nikt się tym nie zajął. Nikt się tym nie zajął. To znaczy niektórzy trochę wspominali o tym. Ja widzę, że pewne opracowania profesora Słupeckiego z Rzeszowa. On idzie w tą stronę, ale nikt głośno jakoś nie powiedział, jak silne musiało być państwo tutaj w Małopolsce, że budowano budowle większe niż w samej Skandynawii, podobnego typu. Możemy też zgadywać, co jest w środku kopca Wandy, który nigdy nie został do tej pory zbadany i jakoś...
No a gdyby pan miał zgadywać i obrać jakiś trop, to którędy by pan podążył? Biorąc pod uwagę oczywiście te badania, które były, prawda, i na Ukrainie, i jakby próbowano rozwikłać tą, tą tajemnicę kopców, szczególnie Krakusa.
No właśnie, ale widzi pani, to, to jest ten tor ukraiński, ten wątek ukraiński, czyli Czarna Mogiła w Czernichowie nad Desną na Ukrainie, to był wskazany już przez badających kopiec Krakusa w latach trzydziestych, przed wojną. Na przykład profesor Jakimowicz o, o tym mówi, kierujący badaniami, przyszły był dyrektor Muzeum Archeologicznego w Warszawie. Profesor Jakimowicz o tym mówił i no, przekopano Czarną Mogiłę w, w Czernichowie w dziewiętnastym wieku i co znaleziono? No, znaleziono tak zwany piastowski hełm, właściwie na dwa, jeden jest bardziej znany, dwa hełmy piastowskie w, w, w tej mogile, w tym grobie, miecze, broń, no i figurkę boga Tora.
Pan stawia tezę, że wikingowie mieli o wiele większy udział w powstaniu polskiej państwowości niż moglibyśmy się tego spodziewać. A skąd pochodziła większość tych wikingów, którzy odwiedzali ziemię protoruskie między innymi?
Na Ukrainie, na Rusi byli wikingowie ze Szwecji, nazwani Waregami albo Rusowie też, to byli wikingowie początkowo. Rusowie to byli wikingowie, nie Słowianie. Jeżeli chodzi o Polskę, ja mam podejrzenie, że to byli Jomswikingowie, czyli wikingowie duńscy z Wolina. Jomsborczycy też tak zwani. Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, w Polsce wikingowie kontrolowali ujścia dwóch największych rzek. Odry to był Jomsborg, czyli Wolin, a Wisły to było Truso, koło Elbląga. Kontrolowanie tych rzek oznaczało, oznaczało kontrolowanie całego dorzecza. To też jakby nauka polska na razie tym się nie zajmowała. Zresztą tak było w całej Europie. Oni kontrolowali całe dorzecze tych rzek. Czyli to był ich teren łowiecki. Tam się łowiło niewolników, tam się rabowało, tam się napadało, tam się tworzyło umocnione takie forty czy grody, gdzie kontrolował się dane terytorium. Jeżeli chodzi o Wielkopolskę, to jest zdecydowanie związek z Danią. Zresztą
Te ślady wikingów, które zresztą pan opisuje, ich jest bardzo wiele, natomiast stąd rozumiem też w Jeziorze Lednickim broń wikingów, o której pan wspominał. Skąd, skąd mogła się ta broń tam wziąć?
No to właściwie nie ma wątpliwości w tej chwili. To były dary wotywne, to znaczy wikingowie swoim bogom składali w ofierze po wygranych kampaniach wojennych jedną trzecią broni. I to zresztą w tradycji szlacheckiej przetrwało, co prawda nie wrzucane do wody, ale, ale wieszane na drzewach. To, to między innymi Karol Szajnocha o tym pisał, że taki był zwyczaj szlachecki, popularny. Natomiast wrzucanie do wody to jest, czy składanie ofiar do wody, to jest bardzo stary zwyczaj germański. To jeszcze w epoce brązu te, te słynne w Danii ofiary bagienne ludzi po prostu składano w ofierze i topiono gdzieś w bagnach, w jakichś jeziorach. W Danii jest miejscowość Tiso, która jest taką duńską Lednicą, to znaczy bardzo podobny zwyczaj wrzucania broni do jeziora, tak jak w, w Jeziorze Lednickim. Podobna broń zresztą, no bo to jest tu i tu, to była duńska broń wikingów, ale też tam była siedziba władcy, który tylko przez część roku tam przebywał, miał um, jakieś podgrodzie z rzemieślnikami, była sala bankietowa, gdzie, gdzie uczty się odbywały. No ja uważam, że to jest bezpośrednia analogia do naszej Lednicy, bo przypomnę, że Ostrów Lednicki, wyspa na Jeziorze Lednickim jest stosunkowo nieduży. Tam nie było grodu miejskiego takiego w, w normalnym rozumieniu. Natomiast to była siedziba władcy z wielkimi wałami, bardzo zabezpieczona przed, przed najazdami i tam wiemy o dwóch mostach, teraz się mówi o trzecim moście na Jeziorze Lednickim, na Ostrów Lednicki. Długi czas dominowała teoria, że wrzucano tą broń do Jeziora Lednickiego, bo jest tam setki egzemplarzy broni wikingów wydobytych z dna Jeziora Lednickiego. Wrzucano je, ponieważ tam się odbywały walki na mostach lednickich, ale to, to się zupełnie nie sprawdziło, dlatego że mosty drewniane wystarczyło podpalić, tak? A poza tym na łodziach się wszyscy świetnie poruszali, to po co było walczyć na, na, na moście? I zresztą tej broni jest bardzo dużo i w dużych odległościach też od, od samych mostów. W każdym razie jest to ewenement na skalę światową. Ja podejrzewam, że ta ilość broni wikińskiej, jaką wydobyto z dna Jeziora Lednickiego, jest największa na świecie. Trochę to, to się mało akcentuje, chociaż muzeum z Lednicy wysyłało broń do Londynu czy do Berlina na wystawy o wikingach, o ich sztuce, o ich rzemiośle. Natomiast to, jak ważną rolę na mapie zabytków wikińskich, na mapie europejskiej odgrywała Polska, no jakby się mówi, dużo mniej.
Radio Kraków.
O tej mapie dzisiaj rozmawiamy z Markiem Krydą, autorem książki Polska Wikingów w programie Przed Hejnałem. Wracamy w takim razie do Krakowa. Wspominał pan o, o kopcu Wandy. Co właściwie wiemy o tym kopcu? Czy został gruntownie przebadany?
Kopiec Wandy jest czymś zupełnie wyjątkowym, dlatego że to jest największa budowla Krakowa, która nigdy nie została przebadana. I dalej z punktu widzenia naukowego kopiec Wandy jest zabytkiem niewiadomego pochodzenia. Zastanawia mnie to, że gdy rozmawiam z profesorem Urbańczykiem, on mi kolejny raz potwierdza, że za każdym razem, gdy próbuję Uzyskać zgodę na zbadanie kopca Wandy, otrzymuje odpowiedź negatywną, mimo że chodziłoby tu o badania nieinwazyjne, na przykład geo-, georadarowe czy podobne, które w żaden sposób by nie uszkodziły tej budowli. Kopiec Wandy bardzo późno został w ogóle uznany za zabytek, to jest dopiero kilkanaście lat i wcześniej władze lokalne miały problem, żeby go konserwować, bo, bo nie było na to pieniędzy. To jeżeli to nie był zabytek, to dlaczego to było trzeba w jakikolwiek sposób konserwować? Kopiec Wandy jest bardzo istotny, dlatego że to jest budowla według mnie typu skandynawskiego, której na pewno archeolodzy znajdą wiele ciekawych rzeczy. Nie wiemy, czy tam jest pochówek władcy, dlatego że takie groby, takie kopce często były rabowane już w zamierzchłych czasach. Natomiast rabusie z reguły nie brali wszystkiego. Oni, jeżeli coś zabierali, to wartościowe przedmioty wykonane ze złota, srebra, natomiast jakieś zardzewiałą broń, czy ceramikę, czy inne jakieś obiekty to zawsze zostawało. I e, na pewno byśmy wiedzieli o wiele więcej o początkach Polski, o początkach Krakowa, znając to, co jest we wnętrzu kopca Wandy. Podobne kopce w Skandynawii, czy na Ukrainie, na Rusi, to są dwa typy kopców. Przeważnie to są groby ciałopalne, czyli sam władca, jego szczątki zostają spalone, często w łodzi pogrzebowej. W Czarnej Mogile na Ukrainie zostały elementy łodzi pogrzebowej, na przykład nity z takiej łodzi.
Czyli to te, te skandynawskie pochówki łodziowe, które miałyby być w Polsce i ewentualnie w, w kopcu Wandy mógłby taki pochówek łodziowy mieć miejsce?
Tak, to jest bardzo prawdopodobne, że nie wiemy, czy byśmy znaleźli tam łódź zachowaną, bo, bo często ta łódź była spalana, tak? Ale pozostałe pozostałości łodzi w kopcu Wandy zdecydowanie znaleźli, znaleźlibyśmy wiele dowodów, wiele jakichś przedmiotów, które rzuciłyby nowe światło na, na początki państwa polskiego. Pani Anno, proszę spojrzeć na, na muzykę ludową. Muzyka ludowa północnej Polski, czy, czy powiedzmy Kujaw, to nie jest muzyka podobna do ukraińskiej muzyki, czy rosyjskiej, czy już nie powiem bułgarskiej, no, czy południa Europy, słowiańskiej. To jest muzyka podobna do muzyki Skandynawów. Spokojna, smutna, a te wszystkie walce. Walc jest tańcem germańskim. Walców nie ma u, u Rosjan, u Ukraińców, Białorusinów, a walce są w muzyce ludowej polskiej. My jesteśmy konglomeratem różnych elementów i byłoby fascynujące widzieć, czego jest więcej, czego mniej, skąd przyszło to, czy coś innego. Ja daję też przykład kuchni polskiej, w której jest wiele potraw tatarskich, węgierskich, żydowskich, niemieckich, innych. I my nazywamy to kuchnią polską. Jemy to wszystko, nie, nie mamy uprzedzeń, że to nie nasze jest. To jest wymysł końca dziewiętnastego wieku i dwudziestego wieku, że można czystych rasowo Słowian mieć, czy Germanów, czy... czy... To jest, to jest rasizm.
No dobrze, ale lajkonik jest krakowski.
Lajkonik jest krakowski, chociaż jak ja udowadniam, pochodzenie słowa lajkonik chyba jednak jest skandynawskie, bo ponieważ lajken w języku staroskandynawskim znaczyło podskakiwać. Do tej pory podobne słowo jest na Islandii używane. I największe analogie do lajkonika mamy w Wielkiej Brytanii. Tam jest, nie wiem, przynajmniej dziesięć miejscowości, gdzie są obrzędy bardzo zbliżone do lajkonika. W podobnym stroju występuje ten lajkonik i to jest przeważnie przesilenie wiosenne, czyli marzec, te święta są, lub później w czerwcu, czyli w okolicach Nocy Świętojańskiej. I właściwie oprócz, oprócz profesora Szafrańskiego, nieżyjącego niestety już, ja nie spotkałem się w nauce polskiej takiego poważnego potraktowania tematu lajkonika. To znaczy, żeby zrobić...
No to prawda, mało kto traktuje poważnie lajkonika, a to błąd.
No to błąd, dlatego że ja uważam, że lajkonik przynajmniej ma półtora tysiąca lat, jeżeli nie więcej. Nasze tradycje są, nasze nazwy miejscowości, to wszystko ma wiele tysięcy lat. To jest, to, to nie jest tak, że, że my sobie pozmienialiśmy wiele nazw, bo uznaliśmy za niemieckie, na przykład na Pomorzu czy, czy w Wielkopolsce i, i teraz wszystko jest od początku. Te nazwy mówiły, kto tam mieszkał wcześniej. Przed Niemcami jeszcze ktoś inny mieszkał i te nazwy były wcześniejsze. Mamy wiele nazw celtyckich jeszcze, czyli z, powiedzmy sprzed dwóch tysięcy lat na ziemiach polskich. Więc zobaczmy ten cały dorobek tych wszystkich kultur. Zobaczmy, co jest na tych wszystkich terenach, te zabytki, jakie pozostały.
No, no dobrze, zobaczmy, to takim apelem kończymy. Rozumiem, że pozostawiając lajkonika nie do końca Tatarzynem, a bardziej ewentualnie podskakującym, tak? I
Bo to był, no ja zresztą odwołuję się do Szekspira, bo Szekspir, szczególnie w, w Śnie nocy letniej, opisuje przedchrześcijańskie obrzędy i tam się pojawia konik, tylko to niestety w tłumaczeniu chyba jest błąd, bo, bo to jest lajkonik u Szekspira, a, a to nie zostało przetłumaczone na polski jako lajkonik. Ten. W każdym razie on odwołuje się do tych obrzędów, tych festiwali wszystkich, takich wielbiących przyrodę, kult płodności i tak dalej, dionizyjskie festiwale, święta, obrzędy. I, i takie jest źródło lajkonika, a nie święto Bożego Ciała.
ani bractwo cechowe, jak to niektórzy twierdzą.
Kiedy... No brat, a to już bym uważał, dlatego że jeżeli Włóczkowie się tym zajęli, czyli ci, co na tych łodziach pływali, to mogła być bardzo stara tradycja. Oni mogli, mogli mieć jakieś pochodzenie od, od Skandynawów, którzy, którzy mieszkali nad Wisłą. Ja zresztą zastanawiam się nad nazwą Zwierzyniec w Krakowie, dlatego że Zwierzyniec w pierwszych zapisach w łaci-, po łacinie to jest Sferin, a sfer to jest określenie Szwedów.
Nieprzypadkowo Sverige, czyli nazwa po szwedzku Szwecji, to Królestwo Szwecji. Rige to jest rządzić, tak? A Sver to jest nazwa ludu. I ja podejrzewam, że w różnych miejscach Polski, tam gdzie są zwierzyńce, to nie chodziło o żadną zwierzynę, tylko o, o, to było miejsce, gdzie byli Szwedzi, nad Wisłą. No, zobaczymy, może coś więcej zaświta, kiedy zaczniemy badać więcej wykopalisk.
Świta jedno, że, że nie ma dobrego momentu, żeby zakończyć tę rozmowę i tę audycję, ponieważ musimy się zdecydować i jednak zamknąć te wątki, ale będziemy prawdopodobnie wracać do, do Marka Krydy, który, jak przypominam, jest autorem książki Polska Wikingów.
No niestety.
Jest także członkiem Brytyjskiego Towarzystwa Archeologicznego i założycielem Stowarzyszenia Normanistów Polskich, o które nie dopytałam, ale zapraszam Państwa na profil facebookowy, bo to młody podmiot jako samo stowarzyszenie i chyba tam będzie można już najlepiej znaleźć odpowiedzi, jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany tą normańską perspektywą. Bardzo dziękuję, panie Marku.
Ja również dziękuję.
Radio Kraków.